GoodWe jest liderem rozwiązań hybrydowych na rynku fotowoltaicznym. Już na koniec 2020 roku Wood Mackenzie postawił nas na pierwszym miejscu właśnie jeśli chodzi o producentów rozwiązań hybrydowych dla zastosowań domowych i komercyjnych. Szerokie portfolio zastosowań falowników z GoodWe, w tym seria ET, dostępna na rynku polskim, to falowniki wszystko mające, które pozwalają na bardzo wiele zastosowań. Jesteśmy w stanie de facto dotrzeć z tymi falownikami do każdego segmentu klienta, od rozwiązań domowych przez małe komercyjne. Te falowniki zawsze wyposażone w najnowocześniejsze funkcje i bardzo szybkie przełączanie dają wiele możliwości konfiguracji i zastosowania je w domach klientów lub w firmach.